Teraz łączymy się z płcią. A, też piękna! Przemysław Cypriański, Polska!
Cześć.
Przemek, coś tam ci odpadło, coś ci z tyłu masz problem, odpadło, odpadł ci tynk przed chwilą.
Siemanko.
Zobacz, widzisz? Cegły ci wystają.
Tak, wcześniej odpadło i to tam przykleiłem.
A.
Cześć.
O.
Przemek, dobrze cię widzieć.
Ej, ciebie też. Powiedz mi, dlaczego nie wziąłeś numeru telefonu od Oli do Moniki, kiedy była taka szansa?
Nie, po to, żeby wszyscy myśleli, że nie wziąłem, a oczywiście, że głupi nie jestem. Pewnie, że wziąłem.
<laughs>
Okej,
No.
Nie, ale
<laughs> Widzisz?
okej.
ja teraz już nie wiem, czy mogę dać, bo jednak jankes okazał się dziamdziakiem, a nie wiem, czy Monika chciałaby się spotykać z takim dziamdziakiem.
Słuchaj.
Ale on go przekaże odpowiedniej osobie, nie martw się.
A, proszę, proszę, jak sobie to Przemek wymyślił.
<laughs> Przemo, ale brzydka, co? Strasznie brzydka, nie?
Daj spokój.
Okropna.
Ja to z litości chcę do niej zadzwonić właśnie.
<laughs> Jaki kochany, no!
Przemo, opowiadaj, co u ciebie, co dzisiaj robiłeś fajnego?
No.
Przemek, aktor nasz cudowny, wspaniały.
Słuchaj, dzisiaj to akurat, jak widzisz, sobie wygodnie leżę i nic nie robię, ale wczoraj za to się natańczyłem i narozbierałem. Wyobraź sobie.
O, dobrze.
<laughs> Tak, miałem sceny stripteaserskie do zagrania wczoraj.
Aha.
Od nowego roku fajne role mi się jakieś takie trafiają i wczoraj się troszeczkę porozbierałem. Zresztą jest zdjęcie.
Ale gdzie można zobaczyć gołego Cypriańskiego?
Na razie można zobaczyć zdjęcie w stroju na moim Instagramie, a scena będzie w serialu Przyjaciółki. No wiesz, jaki kraj, taki Magic Mike. No nie oszukujmy się, trudno.
<laughs> A jak ty się nazywasz na Instagramie?
Co zrobić?
To za chwilę.
Nie, no co ty, Przemek, wyglądasz przecież jak Channing Tatum.
Jak ty się nazywasz na Instagramie?
Dobra, dobra.
Tak samo?
<laughs> Jak się ogolę chyba.
Przemysław
Przemysław Cypriański, normalnie.
A wiesz, ja dopiero dzisiaj wyczaiłem, że ty się nazywasz Przemysław Cypryański, a nie Cypriański?
Tak. No. Ja też dopiero się niedawno o tym dowiedziałem.
<laughs> Cypryański. Przemysław, to ja robię obserwuj.
Cypriański. No.
Cypryański, bardzo dobrze.
To czekaj, ja też zaraz zaobserwuję.
Ty słuchaj, ale Jankes, Ola.
To pokaż to zdjęcie, ja zaraz tu ocenię.
No nie, gdzie to jest?
Nie, to jest...
To to?
To zdjęcie
Tu.
To z tą pałą?
jest ten. Tak!
Jeśli macie ochotę zobaczyć Cypriańskiego z pałą, zajrzyjcie. No tak, ale patrz, stoi z pałą. No zobaczcie, no jest pała. Przemo, opowiadaj a jeszcze te role, opowiadaj o tych rolach. Co się szykuje? Gdzie będzie można ciebie zobaczyć?
Ale słuchaj, ale właśnie od czwartku zaczynam bardzo fajną rzecz.
No.
Ale z tą pałą?
Cio.
<laughs> No też ten motyw się tam będzie, myślę, przewijał, ponieważ od czwartku będę grał właściciela klubów swingerskich.
No. Cio.
Zainteresowani?
A no tak, tak, ale gdzie? No mów więcej, no gdzie?
No wiesz co, w barwach szczęścia, więc tak od nowego roku kolorowo się zaczęło u mnie.
Okej.
No, troszeczkę, więc nareszcie jakieś takie trochę złe role, no w cudzysłowie złe powiedzmy, no.
Okej.
Nie takie spokojne, tylko nareszcie coś ciekawego, takiego wiesz, łobuzerskiego,
No dobrze.
Przemek, bo jeszcze jest pytanie, bo my dzisiaj w programie mówimy o takich niepotrzebnych rzeczach, które się ma w pamięci.
mam nadzieję.
Masz też tak na przykład z jakimiś rolami, które znasz na pamięć do tej pory?
Znam role teatralne. To jest tak, że budzi mnie o 4:00 w nocy i ja zaczynam mówić dialogi z tego, ponieważ to jest tak wbite do głowy.
O. To zrób dziamdziaka, zrób dziamdziaka. No dawaj, no, możemy fragmencik?
Dziamdziaka. <laughs>
Nie, no dawaj, jakiś fragment tej roli, cokolwiek, no, co tam ci szybko przychodzi do głowy. To jest niepotrzebne, a masz, no.
Nie, to słowa piosenki na przykład tego, ze skrzypka na dachu.
O. I proszę państwa, łączymy się z Przemysławem Cypriańskim i Przemek i jedziemy.
Dziś to nas dzień był. Nie, nie, nie.
No powie, fragmencik.
To jest najgorszy, to jest najbardziej stresujący moment dla mnie w spektaklu, ponieważ ja niespecjalnie lubię śpiewać, a muszę akurat tam w tym musicalu, ponieważ bardzo lubię tę rolę.
No.
I to jest zawsze tak, że do tego momentu jestem zestresowany, z nikim nie rozmawiam, a potem w drugim akcie już jestem bardzo towarzyski, opowiadam sobie dowcipy, a potem nagle tu wchodzimy, tak, nie? Więc nie, nie, może jakby w teatrze może bardziej, tutaj nie będę już prezentował moich umiejętności wokalnych.
Może to i słusznie.
Natomiast to, co się wyrzuca z pamięci, to naturalnie się wyrzuca wszystkie sceny, które się w danym momencie grało w serialu, tak?
<laughs>
Bo one ci są niepotrzebne na drugi dzień, a musisz kolejnych 5-10 się nauczyć na przykład, tak?
Okej.
Więc to się momentalnie kasuje, resetuje.
Dobrze. Przemo, warto być aktorem szybko w naszym kraju?
Wiesz co, no ja jestem, że tak powiem, nygusem i leniuchem, więc dla mnie to jest odpowiedni zawód.
Jest okej, jest okej. Dobrze, dobrze, dobrze.
Tak. Ale to jest, wiesz co, to jest różnie.
No to co, będziemy powoli kończyć.
Są okresy takie, że robisz właśnie mniej, są takie, że robisz więcej. Jak robisz więcej, to musisz pomyśleć o tym, że za chwilę będzie mniej, więc musisz się jakoś zabezpieczyć z tym wszystkim, więc no na pewno ci, którzy coś tam robią, to mają dosyć kolorowo, ale jest mnóstwo aktorów, którzy nie są szczęśliwi z powodu tego, że wykonują ten zawód. No ale to jak każdy, kto jest w jakimkolwiek zawodzie, nie ma pracy.
Przemku, jest jeszcze ostatnie...
No.
I ostatnie pytanie do ciebie jest takie, czy przyjmujesz zaproszenie do najlepszego programu, pomimo tego, że wtedy jak do nas przyjdziesz, niestety nie będzie u nas Moniki Lewczuk.
A na przykład... Dobra, przyjmuję.
<laughs> Ja będzie dziamdziak. Przemo, dziękujemy ci.
Ale to ja chętnie przyjdę, ale musicie być wy musicie być w duecie. Ja was bardzo lubię, ja do was chcę przyjść, okej? Bo
Dobrze, no to nas nie będzie.
Dobrze, dobrze, dobrze.
resztę też lubię jak najbardziej, ale jakby
Dobrze, to zrobimy tak, żeby nas nie było.
W prezencie wysyłamy ci trochę gipsu na ścianę.
czuję się z wami swobodnie, bezpiecznie.
W prezencie wysyłamy ci trochę gipsu na ścianę, chłopaku, ogarnij się. XXI wiek, głupi? No.
Szpachla, szpachla i jeszcze raz szpachla.
Co ty gadasz? Cegiełki mają klimat, ja strasznie lubię, a tam jeszcze jest więcej.
Ale to jest jakaś taka dziura, no.
O.
James Dean z tyłu, tak?
Nie. Słucham?
James Dean?
James, o jest, James Dean, tak. I okno na świat, czyli na Nowy Jork.
Nie, to Bieber, czekaj.
Ja to myślałam, że tam jakaś goła baba będzie.
Nie, no gdzie?
Koniec!
Na plakatach, to ja już wyrosłem z tego.
Koniec, bo nas już dawno nas nie ma dawno nas nie ma na antenie.
Dobra, już dość, bo nas już ściągnęli.
Cześć.
Normalnie mówię już nie. Pa!
Cześć, Dziamdziak.
A właśnie, bo miała być minuta.
Power, trzymaj się.
Cześć, cześć.
Trzymaj
Było
<laughs> Cześć.
się, pa!
fajnie, pa.